Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak skonfigurować odłączany Dell siedem trzysta dwadzieścia. Aby go skonfigurować, najpierw musisz go włączyć oczywiście. Potem wybierz język i kliknij Kontynuuj. Teraz wybierz kraj lub region. Wybiorę Stany Zjednoczone i kliknę tak. Następnie wybierz układ klawiatury. Zamierzam poszukać układu klawiatury, który jest dla mnie najbardziej odpowiedni. Następnie kliknij tak. Możesz dodać drugi układ klawiatury, jeśli chcesz, klikając Dodaj układ, ale na razie pominę tę część. A teraz możesz połączyć się z siecią, więc biorę ten i kliknę Połącz. A teraz, w tym momencie mogę wpisać teraz klucz zabezpieczeń, który jest wymagany i kliknąć Enter, a wtedy powinno mnie połączyć. Potem, po tym wszystkim kliknij Dalej, aby kontynuować. A teraz z jakiegoś powodu coś się działo i urządzenie się zrestartowało, więc teraz muszę przejrzeć umowę licencyjną. Myślę, że się aktualizowało. Następnie kliknij Akceptuję. Teraz dajmy urządzeniu nazwę. Na razie to pominę, ale możesz nadać mu nazwę, jeśli chcesz. Teraz wybierz, jak chciałbyś skonfigurować to urządzenie, więc albo do użytku osobistego, albo do pracy lub szkoły. Ustawię to jej do użytku osobistego, a jeśli ustawisz to dla szkoły lub pracy, na tym etapie to następne kroki będą się różnić, więc możesz nie mieć tych samych kroków co ja, ale ja ustawiam to do użytku osobistego, więc po prostu kliknij dalej. Teraz zostaniesz poproszony o odblokowanie swojego doświadczenia z Microsoftem, cokolwiek to znaczy. Po prostu kliknij zaloguj się, a teraz musisz zalogować się na swoje konto Microsoft, więc jeśli nie masz konta, możesz je tutaj stworzyć, po prostu wpisać dane konta. Zobaczmy, czy możemy coś zrobić w tej sytuacji. Nie, tak naprawdę nie możemy tego naprawdę zrobić w tej sytuacji, więc myślę, że musimy... Tak, musimy zalogować się na konto Microsoft, aby uzyskać pełny dostęp do wszystkich funkcji. Nie możemy utworzyć lokalnego konta, więc wpiszmy adres e-mail.
Teraz zamierzam wprowadź hasło do kamery, a teraz wpisałem hasło, więc kontynuujmy konfigurację. Dobrze. A teraz mogę właśnie kliknąć kontynuuj. Przywraca mój backup. Właściwie chciałem tego, ale tak, więc jeśli nie chcesz przywracać kopii zapasowej, powinieneś kliknąć więcej opcji. Zobaczmy, czy mogę to zatrzymać. Nie mogę. Dobrze, ważne. Więc tak, jeśli nie chcesz przywracać kopii zapasowej, powinieneś kliknąć więcej opcji, więc to nie przywraca. A teraz pyta mnie, czy chcę konfigurować rozpoznawanie twarzy, żeby logować się szybciej. Tak, zamierzam to zrobić. Więc kliknijmy. Tak, skonfiguruj, ale nie musisz, jeśli nie chcesz. Teraz musisz wyśrodkować swoją twarz w kadrze i poczekać chwilę, aż wszystko się ustawi. Pamiętaj, żeby patrzeć bezpośrednio w kamerę podczas robienia tego. Teraz przejdź do następnego kroku. A w następnym kroku pyta mnie, czy chcę utworzyć PIN, więc stwórzmy PIN do mojego konta. Musisz wpisać go dwa razy, aby potwierdzić. Myślę, że wpisałem to poprawnie. Kliknijmy OK. Możesz także dodać litery i symbole, jeśli chcesz stworzyć hasło alfanumeryczny. Teraz możesz dostosować te ustawienia prywatności. Szybko to zaakceptuję. A tutaj możesz dostosować swoje doświadczenie, wybierając, co robisz na swoim komputerze. To rozwój, rozrywka, gry, szkoła, kreatywność, biznes lub rodzina. Pominiemy tę część. A teraz pyta mnie, czy chcę, mogę podłączyć telefon z Androidem, jeśli chcę, więc będę mógł udostępniać zdjęcia między moim telefonem z Androidem a tym komputerem. Również wiadomości tekstowe i połączenia wideo. Pominiemy to, bo tego nie potrzebuję. A teraz możesz dodatkowo tworzyć kopie zapasowe zdjęć z telefonu, ale również to pominę.
I możesz skonfigurować coś z Microsoft Edge. Również kliknę w nie teraz i nie teraz. A teraz możesz zaakceptować bezpłatny okres próbny Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Family. Zrezygnuję z tego i również zrezygnuję z Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć Basic. A i teraz A K M dostajesz również tamte mi informacje o Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, więc kliknijmy dalej. Teraz sprawdzę aktualizację systemu Windows, więc czekajmy, aż to się skończy. A teraz zajmie to również kilka minut, aby sfinalizować tworzenie Twojego konta, a po tym jak to się skończy, powinieneś móc korzystać ze swojego urządzenia. A teraz, jak widzisz, jestem w systemie, mogę zamknąć te wskazówki. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij o polub i subskrybuj. Do zobaczenia następnym razem.